Dzisiaj sobie omówimy kąty w okręgu, albo jak to woli, kąt środkowy i kąt wpisany. Tego typu zadanie praktycznie pojawiało się co roku w maju, no w tym roku akurat w czerwcu możliwe, że się pojawi. Według mnie to jest pewniak maturalny, ponieważ tylko w dwa tysiące piętnastym roku w maju na maturze majowej się nie pojawił, więc według mnie jest to pewniak maturalny. Dobra, ale już przechodząc do, do zadań albo do teorii, to na początku sobie tutaj teorię wykreślimy i skupimy się na rysunku. Tutaj mamy kąty wpisane. I kąty wpisane, jak widać, mają wszystkie taki sam kąt. A czemu? Ponieważ są oparte na tym samym łuku. A ten łuk, jak widać, jest tutaj. Jakby ktoś tego łuku nie widział, to można sobie skojarzyć, że z każdego kąta nam świeci światełko i ono pada dokładnie na ten łuk i jest ograniczone tymi odcinkami. Podobnie będzie stąd, tutaj jest ograniczone i podobnie będzie stąd, z tego tutaj kąta i będzie padać na ten łuk. Jeszcze możemy wyróżnić kąt środkowy, który jest tutaj i on, jak widać, jest dwa razy większy od kątów wpisanych i oczywiście musi być oparty na tym samym łuku co kąty wpisane i wtedy on będzie dwa razy większy od nich. I tak naprawdę z teorii to by było tyle. Jeszcze można takie triki Wam przedstawić, jak na przykład mamy jakiś okrąg, tutaj mamy środek i tutaj pociągnięte dwa promienie. I co my jeszcze tutaj możemy zrobić? Tutaj możemy jeszcze pociągnąć trzeci bok i będziemy mieli trójkąt równoramienny, ponieważ tu mamy R i tu mamy R. Więc tu będzie alfa, ale oczywiście to będzie inne alfa niż to alfa, ponieważ to już jest inne zadanie. Więc tutaj, jak widać, mamy takie, taki typ y, trójkąta, znaczy no to jest po prostu trójkąt równoramienny i tutaj będziemy mieli alfa i tutaj będziemy mieli alfa. Bardzo często to pomaga, ponieważ już jakby się zmienia nam ilość, ilość niewiadomych, ponieważ tu już wiemy, że jest alfa i tu wiemy, że jest alfa, natomiast w trójkątach równobocznych wszędzie mamy oczywiście takie same kąty. Czyli każdy kąt jest wtedy sześćdziesiąt stopni. Jeszcze jeden bok może być średnicą okręgu. Czyli tu byśmy mieli R i tu byśmy mieli R i wtedy ten kąt jest kątem prostym. To też bardzo ułatwia, ponieważ gdybyśmy na przykład jeszcze tutaj mieli A i tutaj byśmy mieli A, to byśmy mieli trójkąt prostokątny równoramienny i wtedy już w ogóle byśmy mieli wszystkie boki. Gdyby tu było na przykład jeszcze A i tutaj by było A, no to tutaj byśmy mieli po czterdzieści pięć stopni. Ale taki normalny trójkąt standardowy, prostokątny, oparty na średnicy, że przeciwprostokątny jest oparty na średnicy, to wtedy tutaj mamy kąt prosty. Dobra, przechodzimy już do zadań. Czyli co my tu mamy? Mamy okrąg o środku S, punkty K L M na tym okręgu. Na łuku K L tego okręgu są oparte kąty K S L i K M L. Pierwsze, co możemy zauważyć, że tutaj mamy kąt środkowy, a tutaj mamy kąt wpisany, więc możemy tutaj napisać, że to jest kąt dwa razy większy od kąta wpisanego, czyli dwa beta. I tutaj mamy jakiś warunek, więc możemy ten warunek przekształcić na dwa beta plus beta równa się sto jedenaście stopni, czyli trzy beta podzielimy przez trzy, żeby mieć samo beta i beta to jest trzydzieści siedem stopni. Tutaj pod alfa postawiliśmy dwa beta, a musimy obliczyć alfa, więc alfa to się równa dwa beta. Więc dwa razy trzydzieści siedem stopni. Czyli to będzie siedemdziesiąt cztery stopnie. Następne zadanie mamy punkty A, B, C, D leżą na okręgu o środku S. Miara kąta B D C jest równa. Żeby to zobrazować, to zauważmy, że tutaj mamy kąt środkowy, a tutaj będziemy mieli kąt wpisany. Czyli tak szybko przerysowując, tutaj mamy sto, sto osiemnaście stopni, a tutaj będziemy mieli, o przepraszam, Tutaj będziemy mieli dwa razy mniej stopni, czyli ile stopni? Czyli pięćdziesiąt dziewięć stopni. Więc tutaj jakbyśmy mieli jakieś alfa, to dwadzieścia siedem stopni plus alfa równa się pięćdziesiąt dziewięć stopni, więc alfa to będzie pięćdziesiąt dziewięć stopni minus dwadzieścia siedem, czyli trzydzieści dwa stopnie. I taka tutaj będzie odpowiedź. Czyli odpowiedź D. Tutaj jedyną trudnością, którą trzeba było zauważyć, to, że tutaj mamy kąt A D C, to jest kąt wpisany, a nie, jak ktoś mógłby pomyśleć, że kąt B D C. Więc warto sobie to narysować tak bardziej ogólnie, bez tej prostej D B i wtedy widzimy, że to jest kąt wpisany. Tu znowu standardowo mamy w punkcie O mamy środek, punkt C, na okręgu leży punkt C i A B też. Odcinek A B jest średnicą tego okręgu. Czyli co? Tu mamy R i tu mamy R. Na początku mieliśmy taki tutaj typ trójkąta prostokątnego, więc możemy tutaj zaznaczyć, że tu mamy kąt prosty. Ja może przekopiuję sobie jeszcze to zadanie, ponieważ można je na, zrobić na dwa sposoby. Czyli co? Tutaj mamy kąt prosty. Tutaj o, więc tutaj będzie dopełnienie do dziewięćdziesięciu stopni, czyli trzydzieści cztery stopnie. Więc jak tu jest trzydzieści cztery stopnie, tu mamy R, tu mamy R, więc tutaj będzie taki sam kąt jak tu. A czemu? Ponieważ mamy trójkąt równoramienny. Czyli ten trójkąt równoramienny to jest dwa razy trzydzieści cztery stopnie plus alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni. Czyli sześćdziesiąt osiem stopni plus alfa równa się sto osiemdziesiąt stopni i alfa równa się sto dwanaście stopni. Tak, sto dwanaście stopni, czyli odpowiedź jest C. Tutaj tak naprawdę nie użyliśmy tutaj kąta wpisanego i kąta środkowego, a teraz właśnie chciałbym zrobić przykład, w którym byśmy tego użyli. To co my tu mamy? Tu powiedziałem, że też jest R, więc kąt, znaczy nie kąt, tylko trójkąt A O C także jest trójkątem równoramiennym, więc tutaj możemy zaznaczyć pięćdziesiąt sześć stopni. A jak tutaj możemy zaznaczyć pięćdziesiąt sześć stopni, to widzimy, że ten, te pięćdziesiąt sześć stopni to jest kąt wpisany oparty na tym okręgu. A skąd wiemy? Po prostu tutaj świeci światełko i pada ono na łuk C B. I widzimy, że kąt środkowy tutaj, alfa, on także jest oparty na łuku C B, więc on jest dwa razy większy. Czyli alfa to jest dwa razy pięćdziesiąt sześć stopni, czyli to jest odpowiedź sto dwanaście stopni. I teraz w zasadzie zauważyłem trzeci, trzecią możliwość. Patrzcie, jak tutaj mamy pięćdziesiąt sześć, tutaj mamy pięćdziesiąt sześć, to razem mamy tutaj sto dwanaście. A jak tutaj mamy sto dwanaście, to tutaj będzie, może to przerysuję. Tu mamy pięćdziesiąt sześć i może niepotrzebnie to przerysowałem, ale w trójkącie A O C musi być przecież sto osiemdziesiąt stopni, więc tutaj damy sobie jakąś betę i to jest dwa razy pięćdziesiąt sześć stopni plus beta, więc beta to jest sześćdziesiąt osiem stopni. A tutaj jak widać mamy sto osiemdziesiąt stopni na tej, na tym odcinku, więc jak tu musi być sto osiemdziesiąt stopni, no to od stu osiemdziesięciu stopni odejmujemy sześćdziesiąt osiem stopni, czyli to będzie sto dwanaście stopni. Jak widać mamy tutaj aż trzy sposoby zrobienia tego zadania, ale moim zdaniem ten pierwszy sposób albo drugi jest chyba taki najprostszy, albo na, chyba, chyba pierwszy był najprostszy, chociaż najdłuższy, ale taki najbardziej intuicyjny, tylko trzeba było wiedzieć o tym, o tym trójkącie prostokątnym. Dobra, przechodzimy dalej. Ja zobaczę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Punkty D E leżą na okręgu opisanym na trójkącie równobocznym. Czyli co, jak mamy trójkąt równoboczny, to tutaj będziemy mieli sześćdziesiąt stopni, tutaj i tutaj, ponieważ mamy trzy takie same kąty, które razem się równają sto osiemdziesiąt stopni, więc każdy z nich to jest sześćdziesiąt stopni. Odcinek C D jest średnicą tego okręgu. Ja to może sobie narysuję tutaj elegancko. No tak, pi razy drzwi będzie prosto. I kąt wpisany D E B ma miary. Jak widać, tutaj mamy kąt wpisany. I żeby znaleźć inne, inne kąty oparte na tym samym łuku, to warto się tutaj przelecieć po okręgu. Jak widać, tutaj mamy tylko jakiś pojedynczy punkt. Tutaj mamy znaczy pojedyncze dwa odcinki. Tutaj mamy trzy odcinki, tu dwa, ale tutaj mamy zbiór bardzo dużej ilości odcinków, więc najprawdopodobniej gdzieś tutaj będziemy mieli taki sam kąt wpisany, ponieważ kąt wpisany D B jest na tym, jest oparty na tym łuku, więc jak tutaj widzimy, ten kąt wpisany także będzie oparty na łuku D B, więc on także jest równy alfa. A jak ten kąt jest równy alfa, to tutaj także mamy kąt alfa, ponieważ ta średnica podzieliła nam ten kąt na pół. A jak wiemy, tutaj dwa alfa ile miało stopni? dwa alfa miało stopni sześćdziesiąt, ponieważ to jest kąt w trójkącie równobocznym, a każdy kąt w trójkącie równobocznym ma sześćdziesiąt stopni. Czyli alfa to będzie trzydzieści stopni, więc odpowiedź będzie A. I co my tu mamy? W okręgu ośrodku O standardowo dany jest kąt o mierze pięćdziesięciu stopni. Czyli co my na początku widzimy? Tutaj mamy R i tutaj mamy też R. Więc jak tutaj przeciwprostokątna tego trójkąta jest oparta na średnicy, to tutaj będziemy mieli kąt prosty. A jak tutaj będziemy mieli kąt prosty, tutaj mamy pięćdziesiąt stopni, no to tutaj będzie dopełnienie do stu osiemdziesięciu stopni, czyli, czyli czterdzieści stopni. I tak naprawdę możemy się skupić na tych znanych nam kątach, czyli możemy zobaczyć, czy jeszcze jakiś kąt jest oparty na pięćdziesięciu stopniach, znaczy oparty na tym samym łuku co pięćdziesiąt stopni. No tutaj jak widać żadnego innego kąta nie ma, ale jak sobie poświecimy światełkiem z czterdziestu stopni, to widzimy, że tutaj mamy taki łuk i ten kąt alfa także świeci na ten łuk, gdzie czterdzieści stopni świeci, więc będzie odpowiedź A.